Długo będziesz jeszcze siedział przy tym oknie?
Nie wiem.
Siedzisz już przeszło trzy godziny.
Możliwe.
Nie wiem, jak ktoś taki jak ty może tak bezmyślnie zabijać czas.
To nie jest zabijanie czasu.
Gdybyś był starcem w małym miasteczku, to jeszcze bym zrozumiała. Mnóstwo takich staruszków widziałam, siedzieli przy oknie i gapili się na ulicę. No ale ty?
Ale ja?
Ale ty masz dopiero trzydzieści trzy lata.
Już trzydzieści trzy.
Bez słownych gierek. To już trwa siódmy dzień. Ledwo wrócisz z pracy, siadasz przy oknie i się gapisz. Martwię się o ciebie.
To zajmij się sobą. Masz pełno znajomych, masz swoją pracę, masz wrażliwą duszę, masz telewizor, masz dobrze wyposażoną kuchnię, możesz robić dwieście trzydzieści cztery rzeczy w jednym dniu. A mnie daj spokój.
No tak, oczywiście. Ale ja cię kocham.
To cudownie.
Nawet mnie nie dotknąłeś przez te siedem dni.
Sama powiedziałaś, że jesteśmy ze sobą dwa lata. Takie pauzy są zupełnie naturalne.
Dobrze wiesz, że nie o to chodzi. Nie dotknąłeś mnie całkiem dosłownie, nie pogłaskałeś, nie wziąłeś za rękę, nie, pocałowa- nie pocałowałeś na dobranoc. Nic. Od siedmiu dni nie istnieje dla ciebie, liczy się dla ciebie tylko to okno. Ja nie mogę tego zrozumieć, przecież na tej ulicy nic się nawet nie dzieje. Czasem ktoś przejdzie chodnikiem i tyle. Nawet samochody po niej nie jeżdżą.
No ale ja nie patrzę na ulicę. Masz rację, nic ciekawego na ulicy się nie dzieje.
Nie patrzysz na ulicę?
Nie.
A więc miałam rację. Patrzysz się w przestrzeń, ty zwyczajnie się gapisz.
Dlaczego masz taki triumfujący głos?
Pójdziemy dzisiaj potańczyć.
Idź z kimś innym.
Nie zależy ci już na mnie?
Powiedziałem, idź z kimś innym, nic więcej.
Gdyby ci na mnie zależało, to byś tak nie powiedział.
Wolę patrzeć w tamto okno niż tańczyć. To wszystko.
Tamto okno? Jakie tamto okno?
Tej kamienicy naprzeciw, trzecie od lewej na czwartym piętrze.
Ciemno tam. Co można ciekawego zobaczyć w ciemnych szybach?
Tam zawsze było ciemno.
No i co z tego?
Przed siedmioma dniami zobaczyłem...
Kobietę?
Nie, nie kobietę. Płomyk zapałki. Ktoś zapalił zapałkę. Płonęła przez chwilę i zgasła.
I co?
Nic. To wszystko.
I chcesz mi powiedzieć, że dlatego siedzisz przez tyle dni przy oknie? Robert, powiedz mi, masz na pewno jakieś zmartwienie?
Nie mam żadnego zmartwienia.
No to dlaczego?
Chcę jeszcze raz zobaczyć płonącą zapałkę za tymi zawsze ciemnymi szybami. Gdy już zobaczę, nie będę tu więcej siedział. Pójdziemy potańczyć albo...
Płomyczek. <laughs>
No tak. Płomyczek wśród ciemności.
Nie chcesz mi chyba powiedzieć, że płomy...
Powiem. Płomyczek może być ważniejszy od filmu i ciekawszy.
Czy to wszystko prawda, co mi mówisz?
Dlaczego miałbym kłamać?
Bo ta prawda brzmi bardzo dziwacznie.
Rany boskie. Ludzie robią chyba jeszcze dziwniejsze rzeczy. Stoją godzinami na rękach i to im się chwali, bo podobno pielęgnują zdrowie przez uprawianie jogi. Inni upijają się codziennie i wszystko jest w porządku. Jeszcze inni siedzą całymi godzinami na schodach i patrzą się przed siebie. Mnóstwo jest takich, którzy według ciebie robią dziwaczne rzeczy.
Nie wykręcaj się, Robert. Ktoś uprawia jogę, bo w nią wierzy. Ktoś się upija, bo jest nałogowcem. Ktoś chodzi w postrzępionych portkach, bo jest szczeniakiem i łatwo ulega modzie. Ale ty nie masz żadnych przyczyn, żeby się tak zachowywać. Znam cię bardzo dobrze, nie masz żadnych przyczyn.
Po diabła mi przyczyny.
Nie ma zachowań bez przyczyny.
Ta twoja domowa psychologia to mniejsza z tym. Oczywiście, że jest przyczyna. Chcę jeszcze raz zobaczyć płonącą zapałkę za tymi zawsze czarnymi szybami.
A jeżeli nikt nigdy nie zapali tam zapałki?
Cóż, nie będę całe życie siedział przy oknie.
A więc możesz przestać od razu.
Nie, bo mam nadzieję.
Czy nie byłoby prościej, gdybyś poszedł do tego domu, znalazł mieszkanie, którego okno...
Popatrz! Tam chyba ktoś stoi za szybą.
Nie, wydaje ci się. Ja nic nie widzę. A wiesz przecież, że mam dobry wzrok?
Jestem przekonany, że ktoś tam przez chwilę stał.
Być może. No więc, czy nie byłoby prościej, gdybyś tego kogoś znalazł, pójdziesz, zapytasz o jakiegoś pana Kowalskiego i to wszystko przestanie cię intrygować.
Nie interesuje mnie, kto tam mieszka.
Więc co cię na Boga interesuje?
Powiedziałem ci już. Chcę jeszcze raz zobaczyć płonącą zapałkę za tymi zawsze czarnymi szybami.
Czy tobie to naprawdę nie wydaje się dziwaczne?
Nie.
Zastanów się jak ktoś obcy. Trzydziestoletni inżynier, człowiek towarzyski, trzeźwy.
Jaki?
Normalny człowiek! Bez dziwactw! I ktoś taki zaniedbuje wszystko, żeby siedzieć przy...
Chcesz mi przez to powiedzieć, że być może jestem stuknięty, tak?
Nie, ale musisz przyznać, że...
W takim razie jestem. Ciesz się, że to się objawia w taki sposób. Mógłbym mieć paskudne urojenia. Mógłbym gryźć.
Przestań! Pamiętasz, jak się poznaliśmy?
Nie bardzo.
Ja pamiętam dokładnie. Na tym przyjęciu u Stefana. Mówiłeś mi takie śmieszne rzeczy. Potem wyszliśmy i... No i ten pijak nas zaczepił.
Może byś zadzwoniła teraz do Stefana?
Nudzisz się ze mną?
Nie.
Na pewno.
Powiedziałem ci już.
To dlaczego nie możesz poświęcić dla mnie trochę czasu? Dlaczego od siedmiu dni nie istnieje dla ciebie? Czy coś takiego jak płomyk zapałki może być ważniejsze od, od mojego ciała, od naszego życia, od naszej przeszłości?
Czy musisz być koniecznie agresywna?
Czy ty nigdy nie cierpiałeś?
Cierpienie z tym wszystkim, co przeżywasz, ma niewiele wspólnego. To, jak mi się wydaje, zdenerwowanie nową sytuacją. Widziałem kiedyś taki dodatek o takich puszystych zwierzątkach w klatce. Uczono je reagowania na sygnały i gdy te sygnały podano w innej kolejności, zwierzątka piekielnie były poirytowane.
Masz rację. Byłam przyzwyczajona do sygnałów. Do twoich dotknięć, do twojego głosu, do rytuału naszej miłości, do naszej codzienności. A teraz zdałam sobie sprawę, że tego tak naprawdę nie ma. To wszystko był pozór.
To wszystko jest.
Nie ma! Wszystko rozpadło się jak układanka.
To wszystko jest.
Nie!
Zrób sobie kawę.
Nie chcę żadnej kawy.
To wypij kieliszek wódki. Dobrze ci zrobi.
Żeby to była kobieta. Żeby to było coś poważnego, to przynajmniej wiedziałabym, że... Ale przez durną zapałkę uświadomić sobie, że jest się samym, że wszystko, w co się wierzyło, jest ułudą?
Koniecznie chcesz się pokłócić.
Z tobą nie da się kłócić. W tej chwili jesteś drewno, jesteś... Pewnie, żebym się chciała pokłócić. To przynajmniej byłoby coś żywego.
To zaczynaj.
Nie drwij sobie ze mnie.
Kochanie, idź na spacer. Idź gdziekolwiek bądź, a mi daj wreszcie spokój.
No tak, mogę pójść gdzie chcę, mogę przespać się z byle kim, a ciebie to w ogóle nie obchodzi. Robert, co się z tobą stało?
Nic. Po prostu nie pozwalasz mi siedzieć przy oknie. To ty jesteś dziwaczka.
Ja jestem jak wszyscy. Ja jestem normalna. Większość ludzi jest jak ja, większość społeczeństwa. Pracują, bawią się, kochają się, a tacy jak ty chcą im przeszkodzić. Wmawiają im, że to wszystko nie ma sensu.
Słuchaj, ten pokój to nie jest sala wiecowa.
Kiedyś takich jak ty zabijano!
Jakich?
Takich, którzy odstawali, którzy byli przeciwko normalnemu życiu.
Nigdy nie mogłem zrozumieć, dlaczego na starych kronikach baby wrzeszczą z uniesieniem podczas przemówień Hitlera. Teraz zaczynam roz...
Nienawidzę cię!
Albo gdy podjudzały kata, aby silniej wyrywał szczypcami.
Nienawidzę cię!
Dlatego, że mnie kochasz?
Dlatego, że cię kocham innego.
Hmm, pewna logika w tym jest.
Gdybym była silniejsza, to bym cię zabiła. Przestań w tym momencie wpatrywać się w tamto przeklęte okno. Przestań!
Nie szarp mnie.
Zobaczysz, że ci przeszkodzę. Opowiem o wszystkim twoim przyjaciołom. Poślę cię do psychiatry.
Dobrze, ale nie szarp mnie. To nowa koszula.
Nie wolno ci.
Jest!
Wiedziałem, że znów go zobaczę.
Zgasł.
Wiedziałem, że znów go zobaczę.
Robert.
Tak?
Robert, ja...
Idziemy gdzieś potańczyć?
Robert, ja jestem podła, naprawdę.
Idziemy gdzieś potańczyć, czy nie? Trochę ruchu mi się należy po takim siedzeniu.
Nie gniewasz się?
Mm, nie.
Ale kiedy ja...
Wskakuj w kieckę. Idziemy gdzieś potańczyć. Albo posiedzimy przy muzyce i wypijemy małe co nieco.
Robert, ja przepraszam za to wszystko. Ale ja patrzyłam przez to okno i zobaczyłam coś, co mnie przeraziło.